O, wrastam w dom cudów i śródmieście pełne paradoksów.
W tej chwili takim ulubionym miejscem jest Plac Unii Lubelskiej,
Bartonowskim chlebie, margarynie z tanim dżemem.
bo to jest miejsce, w którym mieszkam. Ten punkt Warszawy, w którym spotyka się Śródmieście z Mokotowem. Ja spoglądam na rogatki co rano i ci ludzie, którzy budowali na przykład tę kamienicę, w której ja teraz śpię, jem i piszę i myślę, to towarzyszyły im takie same strachy, takie same nadzieje, takie same wkurzenia, że dbali o to miejsce, tak jak ja dzisiaj usiłuję dbać o to miejsce.
Kupy składa prędzej niż Ikea. Przecież okrętem sobie musi szybko być i sterem. Wcześnie biega w innym stadzie, z ulgą, trochę z bólem. Patrzy, obraca i na stole kładzie papier z królem. Klasyk!
Wpakowaliśmy emocje i te emocje są.
Dorosłe gry szybko gra zamiast
I jak się przechadzam po schodach, to myślę sobie, że te damy w krynolinach, chociaż w krynolinach to już nie, ale w sukniach jakichś tam chodziły po tych samych schodach i tak samo marzyły i myślały i płakały i, i to jest ekstra.
Warszawę znasz też z telewizji, guzik wciśnij i to zostaw. Zobacz, ludzi takich wielu mieszka w loftach.
I to sprawia, że ja właśnie lubię to miejsce. Piosenka Widok powstała e, w nocy.
Miłość, Wisła dziewięciu mostów. O,
To była ciepła noc i padał deszcz.
dom cudów i śródmieście pełne paradoksów.
A ja siedziałam na siódmym piętrze w jednej z zabytkowych kamienic pamiętających czasy sprzed pierwszej wojny światowej przy placu Unii Lubelskiej w Warszawie.
Niespodziewana miłość, Wisła dziewięciu mostów. O,
Widziałam moknące samochody, które wyglądają w ogóle jak kapsle z góry, rozsypane po tym placu, a plac jest piękny, bo dochodzi do niego siedem ulic rozgałęziających się tak wspaniale.
i śródmieście pełne.
Um, I te samochody wszystkie miały za wycieraczkami to, co cechuje duże miasta, czyli ulotki z dziewczętami.
W odległościach z nimi całe tuziny papierowych ślicznotek. Na wietrze teraz lekko z chłodu drży.
Wiatr, wiał wiatr, te ulotki z tym deszczem
Poranny czeka eksodus zza wycieraczek samochodów.
zrobiły taką robotę i atmosferę, że poczułam, że to jest piękne miejsce i to był właśnie ten moment, kiedy poczułam, że pokochałam to miejsce i chcę tu być i że tutaj po prostu jak zasuszony motylek szpilką przyszpilony gdzieś tam w klaserze, tutaj jest w tej chwili moje miejsce.
Romantyzmem tego idiotów. Wisła dziewięciu mostów, o, wrastam w dom cudów i śródmieście pełne paradoksów. O.